Dzień dobry, poranek piątkowy. Na blacie tam sobie już na tapet wziąłem tą lampę od samochodu. Najpierw jedną, zobaczymy, tutaj ją przebadamy. Na razie sprzęt sobie taki, jaki sobie założyłem, to pchnięty jest do przodu. Teraz tak, i ta lampa, tutaj muszę ją odkręcić. Odkręcić muszę sobie to yy, i zobaczyć, jak to tutaj jest, powiedzmy sobie, zasilane, żebym zobaczył te diody. No zobaczymy, co tu się da poradzić klientowi i które są, muszę, za, muszę to zasilić, żeby zobaczyć, które są uszkodzone i ewentualnie jak je tutaj ugryźć, czyli wymienić. No i zobaczymy, może się coś uda tutaj mm, poradzić mu na to, mm, bo obiecałem, że zerknę. W każdym bądź razie życzę Wam miłego piątku, poranku oczywiście, z kaweczką i do zobaczenia. Ja działam, a Wy jak chcecie.